Cześć, nazywam się Bartek Łęczycki. Mam dla Ciebie dobrą wiadomość. Już niebawem pojawi się mój pierwszy, długo oczekiwany, interaktywny kurs gry na harmonijce ustnej pod tytułem Akademia Harmonijki. Będzie to podsumowanie dwudziestu lat mojej działalności pedagogicznej, podczas której wychowałem kilkuset harmonikarzy, a wielu z nich gra teraz profesjonalnie z zespołem. Kurs jest przeznaczony dla osób początkujących oraz tych, które już trochę grają na harmonijce, ale które chciałyby ugruntować swoje umiejętności i sprawdzić, czy nie nabrały złych nawyków. Krok po kroku pokażę Ci, jak efektywnie ćwiczyć na tym instrumencie, pokażę ćwiczenia techniczne, jak grać akordowo, jak grać pojedynczym dźwiękiem znane melodie. Będziemy rozwijać słuch oraz poczucie rytmu, czyli dwa najważniejsze elementy dla muzyka. I na tym etapie to by było na tyle. Będę Ci informować o wszystkich informacjach dotyczących tego kursu. Bądźmy w kontakcie. Nie mogę się doczekać naszej wspólnej nauki. Cześć!